Zmarli, umierający i zdesperowani splatali się w studzience przed zagrodami, zwłaszcza przy bramach. Ci, którym zostało sił, przeskakiwali przez innych, zanurzonych w ludzkiej masie i próbowali wydostać się przez ogrodzenie. Ofiary były sine, miały otwarte usta, wymiotowały. Ich oczy były wpatrzone w ziemię, stos zwłok leżał i rósł przed bramą numer trzy. Jest dzień piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W półfinałowej rundzie Pucharu Anglii na neutralnym stadionie w Hillsborough Liverpool stanie naprzeciwko Nottingham Forest. Mieszane nastroje zmierzają ku skrajnościom podjudzane ekscytacją. Dodatkowym zapalnikiem dla tykających wówczas po cichu bomb była piłkarska rzeczywistość na wyspach. W tamtych latach chuligaństwo było naprawdę poważnym problemem w angielskiej piłce. Lokalni kibice czekali na rywali z butelkami piwa, kamieniami, a walki uliczne przeradzały się w niszczenie stadionów. Przemoc chuligańska przekroczyła granice, gdy kibice podążali za swoimi drużynami lub reprezentacją narodową po całej Europie, siejąc międzynarodowy chaos. Jeden z takich incydentów zapisał się w pamięci ludzi na długi czas. Wydarzenie mające miejsce cztery lata wcześniej w Belgii, po którym angielskie kluby zostały wykluczone z rozgrywek europejskich. Mowa tu o katastrofie na stadionie Heysel przed finałem Pucharu Europy, w której w wyniku zamieszek zginęło trzydziestu ośmiu kibiców, a ponad sześćset zostało rannych. Incydenty tego pokroju sprawiły, że na angielskich boiskach widniały konstrukcje mające zagwarantować bezpieczeństwo piłkarzom i innym kibicom. Były to wysokie stalowe ogrodzenia. Stadion w Hillsborough już wcześniej miewał problemy z takową konstrukcją oraz przystającymi do niej, nieraz niedopasowanymi do liczby kibiców sektorami. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku między Tottenhamem a Wolverhampton aż trzydziestu ośmiu kibiców doznało nagłych złamań nóg, rąk i żeber w wyniku wpuszczenia na sektor setek kibiców powyżej dopuszczonej normy. Policja po takich incydentach jedynie zalecała stadionom zmniejszenie pojemności, sugerując, że może to być kiedyś przyczyną jakiejś śmierci. Bzdura! Nikt by tu nie zginął, odpowiadał lekceważąco podchodząc do tematu prezes Sheffield Bert McGee. Podzielił jednak sektor przy ważnym w dalszej części materiału Lepping Lane na trzy takie boksy, nie zmniejszając deklarowanej pojemności. Sprawiło to, że certyfikat bezpieczeństwa wygasł i nie został nigdy później odnowiony. Wracając jednak do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, Liverpool i Nottingham przyjeżdżają na stadion. Aby zapobiec chuligaństwu, kibice obu drużyn zostali skierowani do wejścia z przeciwnych stron stadionu. Liverpoolowi przydzielono trybunę północną i zachodnią o łącznej pojemności dwudziestu czterech tysięcy dwustu pięćdziesięciu sześciu widzów, do których można było dotrzeć za pomocą dwudziestu trzech bramek obrotowych z wąskiego korytarza przy Lepping Lane. dziesięć bramek obrotowych, ponumerowanych od jeden do dziesięciu, zapewniało dostęp do dziewięciu tysięcy siedmiuset miejsc na trybunie północnej. sześć bramek obrotowych, ponumerowanych od jedenastu do szesnastu, zapewniało dostęp do czterech tysięcy czterystu pięćdziesięciu sześciu miejsc na górnym poziomie trybuny zachodniej, A kolejne siedem bramek obrotowych oznaczonych literami od A do G zapewniało dostęp do dziesięciu tysięcy stu miejsc stojących na dolnym poziomie trybuny zachodniej. Mecz nieubłaganie się zbliżał, a tłumy dalej ściskały się pod bramkami. W związku z układem stadionu i polityką segregacji, oddzielenia kibiców dwóch drużyn z przyczyn wspomnianych przeze mnie wcześniej, dodatkowe bramki obrotowe, które normalnie umożliwiałyby dostęp do trybuny północnej od strony wschodniej, nie były używane, a kibice Liverpoolu byli zmuszeni skupić się przy jednym wejściu od strony Leppings Lane prowadzącym na dolną wschodnią trybunę. Dokładnie to do boksa trzeciego i czwartego. Boksy, jak już wcześniej wspominałem, były obszarami otoczonymi tym wysokim ogrodzeniem. Przed stadionem utworzył się zator, ponieważ przybyło więcej kibiców niż można było bezpiecznie przepuścić przez bramki obrotowe przed rozpoczęciem meczu o godzinie piętnastej. Powodowane to było korkami, przez które kibice równocześnie przybyli na stadion. Osoby ukazujące bilety przy niewłaściwych bramkach obrotowych oraz te, którym odmówiono wejścia, nie mogły wyjść z powodu tłumu za nimi i pozostawały taką swoistą przeszkodą. W końcu policja, by trochę rozluźnić ścisk, podejmuje fatalną w skutkach decyzję. Naczelnik policji Yorkshire David Duckenfield, który miał niewielkie doświadczenie w nadzorowaniu meczów piłki nożnej na Hillsborough, zatwierdził otwarcie bramy wyjściowej C. Około dwóch tysięcy kibiców weszło przez tą bramę i chociaż boczne boksy były stosunkowo puste, większość udała się do głównego tunelu i już zatłoczonych boksów trzeciego i czwartego. Setki osób były ściśnięte między sobą i napierały na ogrodzenie ciężarem tłumu za nimi, lecz i tak próbowały rozpaczliwie uciekać pogrążone w chaosie i dekoncentracji. Ciągle wchodzący kibice jednak nie byli świadomi tragicznej sytuacji z przodu boksów i dalej tłumnie napływali do wąskiego wejścia. Mecz pomiędzy Liverpoolem a Nottingham Forest rozpoczął się o piętnastej. Zgodnie z planem po wcześniejszym odrzuceniu prośby o przełożenie go o dwadzieścia minut do przodu. Kibice wciąż napływali do boksów trzeciego i czwartego z tylnego tunelu wejściowego, gdy mecz się już rozpoczął. Przez pewien czas problemy z przodu centralnych boksów bramkowych Liverpoolu pozostawały praktycznie niezauważone, z wyjątkiem osób w boksach i kilku policjantów po tej stronie boiska. Bramkarz Liverpoolu, Bruce Grobbelaar, później poinformował, że kibice za nim błagali go o pomoc, gdy sytuacja się pogorszyła. Początkowo policja próbowała powstrzymać ludzi przed wydostawaniem się z boksów. Niektórzy uważali to za wtargnięcie na boisko. Około piętnastej cztery strzał Petera Beardsleya z Liverpoolu trafił w poprzeczkę i prawdopodobnie w związku z podekscytowaniem natarcie w boksie trzecim spowodowało pęknięcie jednej z metalowych barier zgniatających. Tłum zgromadzony na trybunie Leppings Lane wylał się na boisko, gdzie zgromadziło się wielu rannych i zszokowanych kibiców, którzy mieli szczęście i zdołali się wspiąć w bezpieczne miejsce. Piłkarzy odprowadzono do szatni i poinformowano o trzydziestominutowym przełożeniu meczu. Ludzie wciąż uwięzieni w boksach byli stłoczeni tak ciasno, że wiele ofiar Niestety zmarło w wyniku uduszenia uciskowego w pozycji stojącej. Tymczasem na boisku policja, stewardzi i członkowie pogotowia ratunkowego Saint John Ambulance byli przytłoczeni. Wielu nieposzkodowanych kibiców pomagało rannym, kilku próbowało resuscytacji krążeniowo-oddechowej, a inni zrywali billboardy reklamowe, aby wykorzystać je jako prowizoryczne nosze. Tamtego dnia świat nie mógł otrząsnąć się z szoku i coraz to mroczniejszych informacji napływających z Sheffield. Swoje kondolencje przekazywały najważniejsze osobowości, nie tylko Wielkiej Brytanii, ale również świata, w tym królowa Elżbieta czy Jan Paweł drugi. Jednak jedna osoba bardzo zaszła za skórę kibicowskich społeczności. Mowa tu o Margaret Thatcher, premier Wielkiej Brytanii, znanej z pałania do kibiców wielką niechęcią. Oskarżyła ona o spowodowanie katastrofy kibiców Liverpoolu, którzy według tej wersji pijani próbowali przedostać się na stadion. Taka wersja również pojawiła się w aktach policyjnych Davida Duckenfielda. Policjant nie miał dużego doświadczenia meczowego. Był dopiero co nowo powołanym głównym inspektorem nadzoru sportowego, gdyż poprzedni, sprawujący nadzór przez lata, został przeniesiony do innej komendy za wyjątkowo niesmaczny żart. Tematu żartu jednak postaram się nie poruszać w tym filmie. Mając wszystkie dane i raporty sporządzane przez policjantów, zaczyna się dochodzenie sądowe w sprawie tragedii. Sędzia Taylor, którego słowa przeczytałem wam na początku, oskarża Duckenfielda o zaniedbanie kontroli. Dopiero piętnaście lat później, w marcu dwa tysiące piętnastego roku, Duckenfield przyznaje, że jego zaniechanie było przyczyną śmierci dziewięćdziesięciu sześciu osób, a rok później ława przysięgłych oczyściła kibiców z winy, mówiąc, że nie odegrali żadnej roli w śmierci, a przyczyn tragedii według nich było trzy. Pierwsza to zaniedbanie policji, druga to błędy w projekcie stadionu, a trzecia to opóźniona interwencja pogotowia ratunkowego. Ogólnie ta opóźniona interwencja pogotowia ratunkowego to jest, to nie jest sprawa zero-jedynkowa. Jak wyczytałem na artykułach oraz w oficjalnych aktach tej sprawy, to policjanci, którzy stali przy wejściu, przy tych bramkach obrotowych, nie wiedzieli, dlaczego kibice tak tłumnie próbują i panicznie się wydostać stamtąd. Z kolei policjanci stojący przy tej wschodniej trybunie, przy boksach trzy i cztery, nie mogli poinformować, wi-, widzieli całą sytuację, ale była trudność z poinformowaniem i z zakomunikowaniem tego policjantom stojącym na zewnątrz, przez to, że te wyjścia były naprawdę okrojone z tego stadionu. W dwa tysiące siedemnastym roku policjant zostaje oskarżony o nieumyślne spowodowanie tragedii, a rok później uchylony zostaje zakaz jego sądzenia w tej sprawie. W dwa tysiące dziewiętnastym, po sześciotygodniowym procesie, Duckenfield zostaje uznanym Za niewinnego w sprawie zarzutu śmierci dziewięćdziesięciu pięciu osób przez własne zaniedbanie. Takie małe wyjaśnienie, czemu dziewięćdziesięciu pięciu jak na ten moment zginęło dziewięćdziesięciu sześciu. Jest to spowodowane tym, że dziewięćdziesiąty szósty kibic zmarł rok i jeden dzień po tragedii, więc jego przypadek nie został uwzględniony w oskarżeniu. I tak na ten moment kończy się batalia sądowa nawiązująca do tamtej tragedii. Cała historia pokazuje i obnaża rażące błędy architektoniczne stosowane na wielu stadionach w tamtym okresie. Tragedia, choć wielka i działająca jak ostrze dla zagojonych ran, powinna być ponadczasowym świadectwem tego, jak służby, które powinny zagwarantować nam bezpieczeństwo, nie powinny działać. Pozostaje nam mieć nadzieję, że pamięć o wszystkich ofiarach tamtych wydarzeń nie zgaśnie i nie dopuści do takich sytuacji w nowoczesnym futbolu, ani w żadnym innym sporcie. Do następnego.